Spokój! Ej!
Czerwień. Kurwa mać! No nie dotknąłem, kurwa, zamknij, że się człowieku lepiej, kurwa.
Kurwa, no co? Po chuj Bartek.
A to ten to od nich też powinien dostać.
To od, od nich też czerwona, panie sędzio!
Spokój, no co wam to da, będzie się kurwa Dariusz daj. Weź mu klucz do szatni daj. Gdzie go tu wołasz?
Adam ma. Zaraz pójdzie.
No bez sensu, kurwa, głupota.
Kandal, kurde, uważaj.
Lewa odkryta. Ja. Bardzo ładnie.
To nie ja!
To ci nabiegną, kur...